Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony rzecz jasna SzparuMen. W trzeciej rundzie zmierzyłem się z zawodnikiem z Indii, mistrzem międzynarodowym Sameedem Jaykumarem o rankingu dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy. Eee, generalnie czasu na przygotowania za wiele nie było, bo runda dzisiaj zaczynała się z samego rana, ale i tak zdążyłem sobie coś zerknąć na przeciwnika i zauważyłem, że przede wszystkim jego głównym ruchem jest E cztery, co również nastąpiło w partii. E, I generalnie tutaj e, no chciałem troszkę odmienić, bo ostatnio w tym Francuzie trochę mi się, może nie to, że nudzi, ale trochę mi się przejadają te pozycje, trochę gdzieś tam nie mam, nie mam nowych idei, a po prostu w tych starych rywale są bardzo dobrze przygotowani. Dlatego stwierdziłem, że zagram sobie obronę sycylijską, czyli posunięcie C pięć. I tutaj widziałem, że rywal głównie grał skoczek F trzy, wchodząc w otwarte systemy, ale grał też czasami Ałapina. No i powiem Wam szczerze, że bardzo mocno skupiłem się na skoczek F trzy, żeby odświeżyć sobie teorię w krytycznych liniach, a stwierdziłem, że na C trzy to coś tam sobie wybiorę przy szachownicy, bo gram samemi, samemu to białymi, to nie powinien być to problem. No i tak sobie dumam, dumam, dumam przy tej szachownicy, bo rywal faktycznie do C trzy zagrał, trochę mnie zaskoczył właśnie i tak kurczę, mówię sobie tak, no D pięć spoko, tak, bicie, bicie, hetman D pięć, D cztery, koń F sześć, koń F trzy. No i tak sobie myślę, który wariant, czy goniec G cztery, czy E sześć. Jakoś mówię, nie widzi mi się to. Potem sobie myślę, to może koń F sześć, tak? E pięć, koń D pięć, D cztery, C D, koń F trzy i D sześć, tak? Czy nawet bardziej się bałem, że może rywal z jakiegoś kursu gra, że D sześć i goniec B pięć, teraz takie coś wypuścili, takie główienko. Eee, I wiem, że tak grają, wiem, że tak grają właśnie, chociaż z drugiej strony wiem, że to nie powinno być groźne. Także generalnie skoczka F sześć też odrzuciłem, no i stwierdziłem, że dobra, e, prawdopodobnie rywal przygotowywał Francuza, ale nie wiem, który wariant przygotowywał, a stwierdziłem, że jak zagram E sześć, D cztery, D pięć, to po pierwsze zostawiam rywalowi wybór, a po drugie, jeżeli zagra E pięć, to już jakby nie ma innych opcji, tak? Inne opcje z obrony francuskiej typu skoczek C trzy zostają mu odebrane. Także generalnie liczyłem po prostu na to, że przygotował coś innego niż wariant przepychany na obronę francuską, yy, którą pewnie patrzył wczoraj. Skoczek C sześć, skoczek F trzy, no i ja tutaj goniec D siedem. No powiem szczerze, że już czas najwyższy na dodanie tego hetmana B sześć do repertuaru, bo yy, tutaj oczywiście nawet nie A trzy, A trzy jest ok, bo tutaj i koń H sześć i goniec D siedem są ciekawymi ruchami. I nawet to C cztery od biedy można zamknąć pozycję. No tylko cały czas to goniec D trzy gdzieś mi tutaj świta w głowie, że C D, roszada, tak, goniec D siedem, wieża E jeden, skoczek E siedem, tutaj takie H cztery jakieś się gra, tutaj się gra H sześć, skoczek B D dwa, no taka pozycja, gdzie raczej no nie powinno być lipy, bo D C, B C, no koń F pięć, tutaj akurat muszę sobie wyłączyć ocenę, bo troszkę mi tutaj podpowiada, ale no właśnie nie znałem tych detali i jakoś po prostu nie zdecydowałem się na tą pozycję, mimo że kiedyś już patrzyłem te warianty, ale nie przed tą partią, bo nie planowałem grać obrony francuskiej. Także generalnie trochę się zapędziłem w kozi róg, bo zagrałem goniec D siedem, czyli to, co grałem do tej pory. No i na mojo, moje szczęście bądź moje nieszczęście, Ostatnio wszyscy katują ze mną e, tę linię od Anisha Giriego, czyli z kursu na Chessable. No i powiem Wam szczerze, że ja tam i tak e, troszkę mam poanalizowane, ale no zagrałem już, to już jest moja trzecia partia w tym systemie i po prostu rywale są świetnie przygotowani. I z tego co rozumiem, to do tego momentu rywal był przygotowany do ruchu B trzy. No i niestety chyba na moje nieszczęście rywal jednak siedział w tym E pięć, tak? Bo pewnie widział, że gram właśnie tylko to i stwierdził, że pewnie mm, w tej pozycji sobie pogrzebie. No i co ja Wam powiem? Generalnie tutaj B trzy troszkę zawias złapałem, bo hetman E dwa grała ze mną hinduska w Budapeszcie. Ja tu zagrałem A sześć, ona wieża B jeden, czy tam A cztery zagrała jakoś, czy B cztery w ogóle jakoś tak grała. No i tamtą partię zwyciężyłem, tak? No i stwierdziłem, no dobra, no znam tę pozycję, grałem już jej dwukrotnie, no to po prostu będę bardziej doświadczony od przeciwnika. No ale rywal jeszcze od ręki B trzy, no i stwierdziłem, że jak zagrał B trzy, no to jeszcze coś tutaj ma, tak? Ja już tutaj dwadzieścia minut na zegarze spaliłem, no może piętnaście, a rywal cały czas gdzieś tam tylko tyle, co odstawał, wstawał od stołu. No generalnie goniec B pięć to jest oczywiście taki ruch, który przychodzi mi do głowy, tylko że nie podobały mi się konsekwencje tego, że jak rywal po prostu wymieni mi czarnopolowe gońce. Jeżeli zbije, jeszcze myślałem, że wieża C dwa, ale goniec bije E siedem, wieża F dwa i tu taki goniec H cztery. I ta wieża się tutaj nie mieści. Hetman C jeden i przegrywam, także pewnie bym bił na A trzy, koń A trzy, goniec D siedem, koń pewnie gdzieś tu, może hetman D trzy, goniec E sześć, może nawet wieża C jeden zacznijmy, roszada, może koń B jeden z planem koń C trzy. No nie wiedziałem, jak ocenić tą pozycję, prawdopodobnie nie stoi jakoś bardzo gorzej, ale z drugiej strony, jeżeli białym uda się postawić tego konia na C pięć, no jakoś nie widziałem perspektywy, bo F cztery tutaj przy zrobionej roszadzie już średnio, a brakuje mi figur, żeby tutaj zamatować przeciwnika, także no jakoś nie podobało mi się to. Ja tutaj tak dumałem, dumałem, dumałem i kojarzyło mi się, że czasami jak jest B trzy, to w takich pozycjach można po prostu tego skoczka cofnąć. Trochę tak komputerowo myślałem, że podchodzę do tematu. Idea polega na tym, że jak rywal po prostu broni pionka, to ja gram A pięć, tak? I zaraz gram A cztery i opieram grę na tym pionku B trzy. Natomiast na moje nieszczęście rywal zagrał bardzo dobrze, bo zagrał chyba krytyczny ruch, czyli G cztery. Teraz nie mogę bić na D cztery, bo po biciu, biciu jest goniec E trzy w tej pozycji i po goniec C pięć jest bardzo ważny ruch B cztery. Nie mogę bić, bo tracę skoczka, jeżeli skoczek C dwa, to goniec bije C pięć i niestety tracę materiał. E, także w tej sytuacji zagrałem skoczek H cztery, bicie, bicie, goniec E trzy. No i zrozumiałem pewnie, że stoję gorzej po prostu. Zrozumiałem, że stoję gorzej, bo białe mają bardzo prosty plan z dojściem do F cztery, do F pięć, do G pięć czasem. Natomiast oczywiście nie chciałem się poddawać, nie chciałem tutaj jakby chować głowy w piasek. Zagrałem skoczek E siedem. Po pierwsze, skoczek idzie do obrony skrzydła królewskiego, a po drugie zwalniam teraz znowu przekątną dla gońca, żeby teraz już tego białopolowego gońca wymienić, bo teraz już jakby ten goniec nie wchodzi na tę przekątną. Hetman E dwa, rywal nie daje mi tej możliwości, ja gram A sześć, żeby cały czas tego gońca tu postawić. No i rywal A cztery. Nawet do tego stopnia, że pozwala mi zbić na B trzy.
Do tego po biciu na B trzy wieża E B jeden mi się nie podobało i po hetman C trzy po prostu wieża bije B siedem. Wisi goniec na, C, na D siedem, jeżeli goniec C sześć wieża wraca, gdzieś tutaj na A sześć podwisa pion. Mogę grać A pięć, ale pytanie, czy tutaj nie zgubię zaraz hetmana. Także generalnie e, zagrałem wieża C trzy. Wydawało mi się, że to jest bardzo silny ruch, bo e, atakuje pionka na B trzy, gdzieś tutaj presję na D trzy, zawsze jakieś ofiary będą możliwe. Rywal B cztery i wydaje mi się, że tutaj gdzieś e, chyba trochę przespałem, bo hetman C siedem wydaje mi się być niedokładne z perspektywy czasu. Wydaje mi się, że hetman D osiem jest dokładniejsze. Bo zobaczycie, że tutaj rywal e, rozpoczyna atak na skrzydle królewskim, a e, stawiając hetmana na D osiem realizuje podobny plan, bo ja chcę postawić konia na B sześć, a jednocześnie hetman broni pola G pięć. Minusem jest to, że teraz rywal ma goniec D dwa i wieża musi się cofnąć, bo jak hetman stoi na C siedem, to mogę tego skoczka zbić. No a jak się cofnę, to na przykład koń E trzy rywal może zagrać i no zaraz dostanę F cztery w cymbał. Skoczek i gońce stoją bardzo aktywnie, nie za bardzo widzę, gdzie jest moja gra w tej pozycji. Także ja zagrałem hetman C siedem. Możliwe, że jeszcze jest jakikolwiek, jeszcze jest całkowicie inny ruch typu H pięć, który może jest ok, G pięć, tylko pytanie, co z tym gońcem teraz, tak? Bo wygląda, jakby nie wychodził. Także zagrałem hetman C siedem, wieża G jeden. No i generalnie nie czułem, no chciałem coś pokombinować, chciałem stworzyć jakąś grę, zagrałem koń C osiem z planem koń B sześć. No ale optycznie widziałem, że jakby no nie może to być zbyt dobre, ale z drugiej strony łudziłem się, że tutaj coś atakuje na skrzydle, tutaj coś atakuje na skrzydle, że może nie jest to wszystko takie oczywiste. Niestety B pięć to jest bardzo silny ruch, B pięć to jest bardzo silny ruch, bo ja chcę zagrać koń B sześć, najlepiej, żeby rywal zagrał A pięć i wtedy koń C cztery. Natomiast rywal zagrał bardzo silne B pięć i generalnie teraz miałem bardzo duży dylemat, bo jeżeli koń B sześć to B A, B A i koń B cztery bardzo mi się nie podobało. Wisi pionek na A sześć, jeżeli A pięć to koń A sześć, hetman wraca, koń C pięć i no i, no i po prostu moje figury, albo inaczej, figury rywala stoją fenomenalnie. Także stwierdziłem, no A pięć też za bardzo nie chciałem grać, bo ten pionek na A pięć jest słaby i zagram koń B sześć, zawsze jakiś goniec D dwa. Zbiję na B pięć, no ale oczywiście to też ma bardzo duży minus w postaci tego, że wieża teraz jest bardzo aktywna, a nie wykonała żadnego ruchu w partii, także dlatego mówię, ta idea z B pięć jest naprawdę bardzo, bardzo silna. Skoczek E jeden, kolejny bardzo fajny ruch, skoczek zmierza na skrzydło królewskie, nie ma teraz presji na punkt C dwa. Nie wiedziałem za bardzo, co mam tutaj robić, bo roszady nigdy nie mogę zrobić, bo dostaję G pięć i tutaj groźby matowe są już na mnie. Mm. Nawet myślałem, żeby czasami król D osiem i gdzieś tym królem tutaj nie gnać, tylko że goniec D dwa cały czas mi się nie podobało. I generalnie, żeby zapobiec goniec D dwa, zagrałem koń C cztery, no ale to niestety dopuszcza wieżę na A osiem. I ogólnie jeszcze wydaje mi się, że to nie jest pozycja przegrana, yy, ale tu już są bardzo duże dylematy, bardzo duże dylematy, bardzo duże detale. Ja się cofnąłem gońcem na D osiem, nie na C osiem, żeby tutaj zostawić sobie opcję bicia. No i rywal gra G pięć i wydaje mi się, że to może być krytyczny moment. Ja zbiłem na B pięć i to jest chyba zbyt optymistyczne, bo tu wydaje mi się, że przegrywam na kilka sposobów, bo G H wydawało mi się być najprostsze i po G H bardzo fajny ruch hetman H pięć. Jeżeli wieża D trzy, to nie odbicie, tylko jest taki goniec G pięć bardzo silny. I tutaj na tej presji jest duży problem. Nie mogę bić za bardzo tak, bo jest tu ciach i dopiero teraz rywal odbija wieżę. Eee, I tu wydawało mi się, że przegrywam.
Ale jeszcze pokażę Wam, co myślałem, że koń E trzy, hetman E trzy i generalnie, że H G, hetman G pięć i G sześć. To jest to, co liczyłem. I możliwe, że tutaj trzymamy jeszcze równowagę, tylko... Znaczy, policzyłem, że goniec G sześć to wieża H trzy. Że mam taką wtrątkę. Goniec tu, król tu, no i tutaj co najmniej rywal ma wieczniaka, tak? To jest co najmniej. No bo tutaj wisi mat, też rywal jest bez figury. Może coś rywal ma więcej. Ale no tu jeszcze zobaczyłem kątem oka, że jest taki ruch jak hetman F sześć. Atakowana jest wieża. Nie wiem za bardzo, co zrobić, bo grozi wieża bije G sześć, może wieża G osiem. Żeby tego nie było, ale... Może to się trzyma wszystko, nie wiem. Nie widziałem tego, nie widziałem tego. Znaczy zobaczyłem hetman F sześć i tu przestałem liczyć, bo stwierdziłem, że grozi wieża G sześć. Że ta pozycja po prostu wygląda zbyt paskudnie, ale z drugiej strony gram zaraz goniec C osiem i jak tutaj rywal mnie nie zabije, to wieża G osiem, goniec C osiem i może tu się wszystko trzyma, bo jak wyrzucę tego hetmana z pola F sześć, to może nie ma tragedii tutaj. No widzicie, jak bardzo ta wieża mi tutaj jednak uprzykrzyła życie. Ja nie doceniłem siły tej wieży niestety w tej partii. E, także ja zagrałem, moi drodzy, goniec B pięć, prawdopodobnie trzeba było iść na tamtą pozycję. E, no ale rywal zagrał G sześć i tu jeszcze zacząłem mieć nadzieję, bo zbiłem na D trzy, oddałem jakość, co prawda, ale wydawało mi się, że teraz po białych polach przynajmniej nie dostanę mata. I wyda- goniec A sześć spoko, hetman C dwa i tu mi się wydaje kolejny krytyczny moment. Ja tutaj niestety podstawiłem całą partię ruchem wieża F osiem. Idea polega na tym, że po G F chciałem mieć hetman B F siedem, albo nawet wieża B F siedem, tak, to jest to, co planowałem zagrać. Gdzieś tutaj starać się trzymać tą pozycję w ryzach. No ale niestety podstawiłem bardzo silny strzał taktyczny, goniec bije H sześć i no właśnie teraz przez to, że nie wymieniłem tego gońca, to jest problem. A nie mogłem go zbić, bo tutaj jest związanie po, po ósmej linii, także naprawdę ta wieża na osiem, cichy bohater tej partii. No niestety B pięć było bardzo, bardzo, bardzo silną i dojrzałą ideą. E, także hetman C dwa, ja zagrałem to wieża F osiem, jeszcze pokażę, o co chodzi. Jeżeli bicie, to poszło w partii, po hetman H siedem po prostu się poddałem w obliczu tego, że po prostu nie mam jak zatrzymać teraz mm, tego pionka G siedem, tak? Ale jeszcze pokażę Wam, że jak F sześć to jest bardzo silny hetman A cztery. Rywal po prostu rozrywa mnie na dwóch stronach. Ciach, ciach, ciach. Oj, przepraszam, ciach, ciach. Goniec G siedem, spada mi na F sześć, jestem bez jakości i bez pozycji. E, także generalnie, a jak F G to goniec G pięć w ogóle, albo tego typu ideę. E, także generalnie tutaj podstawiłem, może jeszcze roszadę gdzieś tam próbować, wejść pod, pod topór i gdzieś tego typu pozycję, ale też no, wieża G siedem, wydaje mi się, że to jest po prostu przegrana, no jednak oddałem jakość, a za dużo w pozycji rekompensaty nie miałem, tak? Cały czas to rywal był stroną, która atakuje. Yy, także wydaje mi się, że ten moment, dwudziesty szósty ruch, to był krytyczny moment i teraz możemy sobie zerknąć na niego, no ogólnie na całą partię z silnikiem. Yy, zerknijmy sobie, zerknijmy sobie od początku może. Dobra. Hop. Sprawdźmy. E sześć, może kliknijmy przegląd.
<clears throat> Żeby, żeby sprawdzić, o co tutaj chodzi w tej partii. Okej. Czekajcie. O, tutaj widzę, że komputerek ma rozkminy. No to była dość y, trudna partia, bo rywal naprawdę grał bardzo, bardzo agresywnie i nie odstawał, nie odstawał za bardzo. Okej. Aha, bo może główny wariant ja zmieniłem. Dobra, zobaczcie. E, nie, bo ja chyba coś tutaj, coś tutaj um, w kolejności posunięć poprzeklikiwałem. Dobra, goniec E dwa, koń G siedem, to tutaj wszyscy wiemy. Ciach, roszada, wieża C osiem, konia pięć, wieża jeden, goniec E siedem, H sześć, B trzy i koń C sześć. Tak czułem, że to jest najlepsze, no. Tak czułem, że to jest najlepsze. G cztery najlepsze, koń H cztery, bicie, bicie. I koń E siedem jest niedokładne, żeby cofnąć gońcem się na E siedem. I z planem koń B cztery. No tak, tylko wpuszczam F cztery na jedno tempo. Koń B cztery, bicie, bicie. Wieża F jeden, goniec B pięć. No i F pięć, nie? No może, może, ale to taki remis, błagam o ten remis. Zagrałem konie siedem, hetman E dwa, A sześć, A cztery, bardzo piekielnie silny ruch. Wieża C trzy, B cztery. Po B cztery kusiło mnie zrobić roszadę w pewnym momencie. Faktycznie kusiło mnie zrobienie roszady. Gdzieś tam mi to mignęło między oczami, prze, przez, przez myśl, tylko nie policzyłem po prostu konsekwencji ruchu G pięć, tak? Albo może inaczej, może wieża G jeden najpierw. Może... E... Aha, wieża F C osiem jakiś ruch. No dobra, no. Właśnie problem jest taki, że tu jest koń E jeden. Koń E jeden z planem koń F trzy. I mi się ten goniec tutaj po prostu nie mieści. Co prawda nie widziałem, że jeszcze jest takie coś jak koń G sześć, ale to w ogóle... To trudne, to tru... bardzo trudne, bardzo trudne. Bardzo trudne, bardzo trudne linie tutaj. Tak, roszada, bardzo ciężki ruch do zagrania. Hetman D osiem wydawało mi się być ok. Hetman D osiem wydawało mi się być ok. Ja zagrałem hetman C siedem i to jest błąd. Wieża G jeden, zagrałem koń C osiem. B pięć. B pięć to jest świetny ruch, naprawdę. B pięć to jest... Nie widziałem B pięć zupełnie. Jak nie B pięć, to gram koń B sześć i tutaj się rozkręcam, ale B pięć mnie totalnie zabiło. A B, A B, koń B sześć, koń jeden, koń C cztery, wieża osiem, goniec D osiem, G pięć, no. Rywal naprawdę zagrał fenomenalną partię. Wydaje mi się, że, że jedynie gdzie mogłem zagrać lepiej, to, no to te właśnie dwa ruchy. Tutaj zrobić tą roszadę, pójść na, na taką pozycję, gdzie no może jest to równa, ale bardzo nieprzyjemna. Tak, no muszę po prostu Tak, to nawet nie jest problem, nie jest wina tego, że jakby ja zagrałem słabo tą partię, tylko to, że rywal po prostu wiedział to, co ja zagram, tak? I po prostu mógł sobie grzebać w tej pozycji. A ja nie miałem jakby za bardzo czym go zaskoczyć. Tak, powinienem w to iść, powinienem w to iść, czyli tu G sześć, hetman F sześć, wieża G osiem. No i tu nie wiedziałem właśnie, co tu się dzieje, tak? Nie wiedziałem, co tu się dzieje. Znaczy tu już nawet nie liczyłem tego, no bo ja widziałem, że jest hetman F sześć i grozi wieża G sześć, tak? I stwierdziłem, że tu po prostu przegrywam. A tu jeszcze widzimy po wieża G osiem się jakoś bronię. No i faktycznie, no wieża G sześć trzeba zagrać. Nie jest to proste. Ale to już nie tak prosto, tak? Bo tu, tu, tu. Okej, może jakimś remisem ta partia by się mogła zakończyć. No ale mówię, pewnie na to powinienem pójść. Ale myślę, że tu by rywal mógł wziąć remis, bo to wygląda bardzo niepokojąco. K cztery też za bardzo chyba nie można. Jakiś koniec C osiem. Tak, ryzykownie to wygląda. Także tu może by się udało. No mówię, pewnie konie trzy trzeba byłoby bić. Pewnie konie trzy trzeba byłoby bić. Tak. I tu H G, hetman G pięć, G sześć. No to, to liczyłem. A jak goniec G sześć, to wieża C H trzy. I tu faktycznie remis. Tak, tak czułem niestety. Trochę poniosła mnie fantazja z tym, z tym gońcem bije B pięć niestety. Tak, z tym gońcem B pięć niestety poniosła mnie fantazja. Bo nastąpiło G sześć, tu jeszcze wieża D trzy, koń D trzy. Czy hetman D trzy? I tu goniec C sześć. Goniec C sześć, żeby trzymać bardziej napięcie w pozycji. Ja zagrałem goniec A sześć i tu bardzo silny hetman C dwa. No rywal grał lepiej ode mnie, okej, popełnił tam ze trzy do niedokładności, ale generalnie jeżeli popełniał niedokładności, to na równą, nie na gorszą, także tu już po hetman C dwa w ogóle to jest przegrana i ja tu zagrałem jeszcze wieżę F osiem, ale goniec H sześć kończy partię, także naprawdę świetna partia mojego rywala. Ehm, pewnie trzeba dodać na tego Francuza zamkniętego po prostu hetman B sześć, bo no to jest zbyt dobra linia, żeby jej nie grać. Gońca D trzy chyba nie ma co się bać, bić na D cztery, roszady, goniec D siedem i po prostu gramy w szachy. Tutaj też nie wiadomo, czego białe nie mają w tych pozycjach, po prostu ich sobie, po prostu powtórzyć sobie te trzy, trzy, cztery, pięć wariantów i, i jechać, co nie? Także to jest wniosek na tą partię. No ale sam fakt, że dalej rywal jakby grał bardzo silne posunięcia, no to też oczywiście mogłem zagrać lepiej, no ale czasem mi po prostu tak się zdarza, że rywal miał po prostu bardzo dobry dzień i czuję, że dzisiaj właśnie ten dzień należał do mojego rywala. Także my mamy teraz chwilę przerwy, za dwie i pół godziny gramy kolejną rundę, także ja sobie tutaj odpocznę. No i nadal będę oczywiście Was informował o tym, jak mi idzie w formie takich analiz jak ta.
Eee, no i co, moi drodzy, tyle ode mnie na dzisiaj, może nie na dzisiaj, ale na teraz i e, słyszymy się pewnie wieczorem. Także trzymajcie kciuki, ja nie chowam głowy w piasek, walczymy, to są kolejne wnioski, kolejne lekcje, a też jakby ja już czuję, że ten Francuz to już naprawdę jest taki trochę przeorany przeze mnie, a szczególnie te linie, które gram właśnie, no bo na przykład tutaj grałem trzecią partię, no i sam już czuję, że tego Sycyla na przykład czasem trzeba włączyć, żeby no właśnie trochę dalej pokazać, że jestem nieprzewidywalny i w dzisiejszych czasach ta nieprzewidywalność jest naprawdę niezbędna do tego, żeby po prostu wygrywać partie, a przynajmniej żeby ich nie przegrywać tak, jak miało to miejsce teraz, czyli po prostu tak, wiecie, taką szarżą po prostu przeciwnika. Także tyle ode mnie, do następnego i dziękuję za to, że jesteście. Pa, pa!